Nie. Nie, wie, czasem nie, na co dzień się nad tym nie zastanawiamy, nie zdajemy sobie sprawy, do jakich potwornych wynaturzeń prowadzą takie nadużycia. Właśnie demokracja totalna. Drugim takim filarem cywilizacji łacińskiej są zasady prawa rzymskiego. O jednym już powiedziałem, volenti non fit iniuria. Właściwie to jest podstawowa reguła władzy. Wszystko inne to jest konsekwencja tego. Czy tej, te, do tej reguły się stosujemy, czy też ją odrzucamy. Potem to już są tylko konsekwencje. I z tego punktu widzenia spróbujmy spojrzeć na scenę polityczną, parlamentarną w Polsce. Jak tu zwrócił uwagę kolega zagajający to spotkanie, panuje potworny chaos semantyczny. Ja podejrzewam nawet, że on jest celowo wywołany, żeby ludziom już robić wodę z mózgu do końca. I tak już ich oduraczyć, żeby nie wiedzieli w ogóle, w którą stronę się obrócić. Do tego doszło, że wybitny przywódca socjalistyczny Adolf Hitler jest uważany za reprezentanta prawicy i to w dodatku skrajnej. No, przywódca Partii Narodowo-Socjalistycznej jest uważany za skrajną prawicę. Przecież to większego nonsensu trudno sobie wyobrazić, ale to jest konsekwencja tego chaosu semantycznego. W Polsce mówi się prawica, to, tamto, żongluje się tymi terminami, ale co to jest ta prawica? No, niektórzy uważają, że prawica to jest, to do prawicy się zalicza każdy, kto nie należy do S L D. No ale przecież na przykład do S L D nie należy kolega Piotr Ikonowicz. Dlatego, że on uważa, że S L D, Miller i tam jego koledzy, to są farbowane lisy, że oni zdradzili sprawę socjalizmu, oni tylko udają socjalistów. Prawdziwym socjalistą to jest on. Jakby go, jakby mu ktoś powiedział, że on jest reprezentantem prawicy, to by się śmiertelnie obraził. Podobnie kolega Sierakowski, prawda? On uważa, że to prawdziwym socjalistą to jest on, a tamci to są właśnie jacyś hochsztaplerzy. Więc kryterium przynależności do S L D jest zawodne. No, inni powiadają tak, a ten podział na lewicę, prawicę to wyznacza stosunek do historii i do Pana Boga. No nie przeczę, że coś jest na rzeczy, ale uważam, że nie, nie kwestionuję tych kryteriów, ale uważam, że to są kryteria niewystarczające. Bo na przykład stosunek do historii czy stosunek do Pana Boga właściwie niewiele nam mówi, na przykład jaki system podatkowy powinien być w państwie.
No co, możemy czcić bohaterów narodowych, prawda? Yy, obchodzić rocznice historyczne, niezależnie od tego, czy słusznie, czy niesłusznie, ale no, z tego zbyt wiele nie wynika. Dlatego proponowałbym, proponowałbym wprowadzić nie dodatkowe kryterium, ale podstawowe kryterium, pozwalające nam rozróżnić między prawicą i lewicą. Nie wymaga ono, ma tę zaletę, że nie wymaga wprowadzania się w jakieś stany emocjonalne, żeby się tam zacietrzewiać, nie wymaga przezywania kogokolwiek, tylko wymaga analizy tego, co partia polityczna naprawdę myśli w pewnej konkretnej sprawie. Otóż jaki sposób podziału dochodu narodowego uważa za optymalny? Czy za optymalny uważa podział dochodu narodowego przymusowy za pośrednictwem państwa? Czy za optymalny sposób podziału dochodu narodowego uważa podział dobrowolny za pośrednictwem rynku? I jeżeli uważa, że najlepszym sposobem podziału dochodu narodowego jest podział przymusowy za pośrednictwem państwa, to żeby nie wiem jak się odcinała od S L D, żeby nie wiem co sądziła na temat historii i Pana Boga, to jest to partia socjalistyczna, a przynajmniej etatystyczna. A przynajmniej etatystyczna. Natomiast jeśli partia uważa, że najlepszym sposobem podziału dochodu narodowego jest podział dobrowolny za pośrednictwem rynku, to jest to na pewno partia wolnościowa, być może nawet prawicowa, jeżeli ma konserwatywne poglądy jeszcze dodatkowo w sprawach społeczno-obyczajowych. Dlaczego to kryterium jest takie ważne? Dlatego, że z niego można wyprowadzić cały model państwa i cały model systemu prawnego. Z odpowiedzi na to pytanie można wyprowadzić cały model państwa, cały model systemu prawnego, właściwie ustrój cały. No to ważne kryterium, prawda? Ważne kryterium. I proszę zwrócić uwagę, jeżeli przyłożymy to kryterium do parlamentarnej sceny politycznej, to widzimy, że w parlamencie aktualnie nie ma ani jednej partii prawicowej. Ani jednej partii prawicowej.
Że to są partie, że to są partie albo socjalistyczne, albo etatystyczne, albo bezideowe bandy, które po prostu chcą wypić, zakąsić. Natomiast nie ma żadnej ideowej partii prawicowej. No i to ważna konstatacja, wydaje się, że trzeba to jakoś coś z tym zrobić, prawda? Trzeba coś z tym zrobić. Proszę Państwa, te zasady prawa rzymskiego są drugim takim filarem. Jeszcze jedna rzecz ważna. Jeszcze jedna rzecz ważna. Prawo rzymskie wytworzyło pojęcie własności jako pełne władztwo nad rzeczą, które przysługuje właścicielowi z wyłączeniem wszystkich innych osób. Tylko właściciel ma władztwo nad tą rzeczą. Jeżeli odchodzimy od tej zasady, jeżeli zaczynamy myśleć, że no dobrze by było, żeby nad własnością oprócz właściciela wiecowali również inni ludzie, no to wtedy byśmy upowszechnili, że tak powiem, proces decyzyjny, rozszerzyli i tak dalej. Problem polega na tym, że ci inni ludzie nie ponoszą odpowiedzialności za te swoje wiecowanie. To tylko właściciel ponosi odpowiedzialność, to w razie czego on zbankrutuje, a oni nie. No to jest niesprawiedliwe, żeby de- decydował ktoś, kto nie ponosi odpowiedzialności. I proszę Państwa, zwróćmy uwagę, na jakiej zasadzie jest zbudowane państwo socjalistyczne. Na zasadzie własności państwowej. Na czym polega własność państwa? Że kto inny podejmuje decyzję, a kto inny ponosi odpowiedzialność za ekonomiczne skutki tych decyzji. Bo decyzje podejmują urzędnicy, nie państwo, bo państwa tu nie ma, państwo jest pewnym abstraktem. Decyzje podejmuje pan Józio, pani Zosia i tak dalej, a odpowiadają za to podatnicy. No najlepszy teraz mamy dowód. Zabawny, niby drobiazg, ale jednak. Trybunał, Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości w Strasburgu, Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Strasburgu skazał Polskę na zapłacenie dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro jako odszkodowania dla tych terrorystów, którzy byli torturowani w tajnym więzieniu w Kiejkutach. No i bardzo przepraszam, dlaczego podatnicy polscy mają za to płacić? Przecież wiemy, że jacyś faceci, prawdopodobnie z tajnych służb wojskowych, wzięli od C I A piętnaście milionów dolarów w gotówce za stanie na świecy i usługi kuplerskie w Kiejkutach. No to niech oni zapłacą z tego, jeszcze im dużo zostanie, prawda? Pan Miller pewnie umaczał palce w tej kwocie, <laughs> prawda? Czy pan Kwaśniewski, tak podejrzewam, wychodzą.
Że jakiś, jakąś tam dolę dostali, no to niech zapłacą. Dlaczego podatnicy powinni, czy oni kazali im torturować kogokolwiek? Nie. W Polsce to jest nielegalne, zakazane, to jest przestępstwo. W związku z tym, jak ktoś za popełnienie przestępstwa wziął pieniądze, to niech teraz zapłaci. Prokuratura zamiast się wygłupiać z panem Sienkiewiczem, to powinna zapytać, no który wziął forsę, gdzie schował. No i już byśmy wiedzieli, kto ma zapłacić, prawda? Otóż tymczasem tu się odpowiedzialność rozmywa. I dlatego, proszę Państwa, ważne jest to, co Milton Friedman zwrócił uwagę. Ile sposobów, ile jest sposobów wydawania pieniędzy? Okazuje się, że tylko cztery. Pieniądze można wydać na cztery sposoby. Zarabiać można rozmaicie, ale wydać można tylko na cztery sposoby. Pierwszy sposób, kiedy wydajemy własne pieniądze na siebie samych. Wydajemy oszczędnie, bo to nasze. No i wydajemy celowo, bo doskonale znamy własne potrzeby. Drugi sposób, kiedy wydajemy własne pieniądze na kogoś innego. Nadal wydajemy oszczędnie, ale już nie tak celowo jak w pierwszym przypadku, bo potrzeb tego drugiego człowieka nie znamy tak dokładnie jak własnych. Każdy, kto kupował prezent, wie, jak łatwo się pomylić. Uszczęśliwić kogoś, żeby nie miał Bambara Delicious. Trzeci sposób, kiedy wydajemy cudze pieniądze na nas samych. O, wtedy się nie liczymy, niech się martwi właściciel pieniędzy, ale przynajmniej wydajemy celowo na swoje potrzeby. I wreszcie sposób czwarty, kiedy wydajemy cudze pieniądze na kogoś innego. Ani oszczędnie, to, to cudze, ani celowo, zwłaszcza jak tych innych jest trzydzieści osiem milionów. No to już na pewno nie jest to na naszych cierpieć. I państwo wydaje pieniądze w sposób trzeci i czwarty, bo państwo, rząd nie wytwarza żadnego bogactwa. Rząd ma zawsze cudze pieniądze, czyli pieniądze podatników. Kiedy w sposób trzeci? Ano wtedy, kiedy zaspokaja z tych cudzych pieniędzy tak zwane własne potrzeby państwa. Te własne potrzeby państwa to są te potrzeby, które są związane ze stosowaniem przemocy, bo państwo to jest monopol na przemoc. I te potrzeby związane ze stosowaniem przemocy to są własne potrzeby państwa. To jest wojna i siły zbrojne, to jest bezpieczeństwo wewnętrzne, wszystkie policje tajne, jawne, płciowe, prawda? To jest wymiar sprawiedliwości, polityka zagraniczna, bo tu też niby Francja elegancja, ale siła musi być, prawda? Bo jak ktoś nie ma ostatecznych argumentów, to nie słuchają, bo nawet jakby mówił językiem ludzi i aniołów.
I proszę Państwa, no i ta administracja, która musi zarządzać tymi sektorami. I w warunkach Polski w sposób trzeci wydawanych jest około dwadzieścia procent wydatków państwowych, a resztę pieniędzy jest marnotrawionych w sposób czwarty, czyli cudze na kogoś innego. I reforma państwa, zresztą nie tylko u nas, ale u nas też, reforma państwa powinna zmierzać do tego, żeby skasować czwarty sposób wydawania pieniędzy i żeby te pieniądze ogromne, marnotrawione w sposób czwarty, przesunąć do sposobu pierwszego, to znaczy, żeby każdy wydawał swoje na siebie. To jest technicznie możliwe, bo to wymaga zmiany systemu podatkowego. Po prostu i likwidacji tego sektora publicznego, usługowego. Bezpłatne służby zdrowia, edukację i tak dalej, i tak dalej. Wtedy by każdy wydawał swoje na siebie. I każdego by było na to stać. I każdego było na to stać. I to jest, proszę Państwa, ten drugi element cywilizacji łacińskiej. Wreszcie trzeci element, chrześcijaństwo, a ściśle biorąc etyka chrześcijańska jako podstawa systemu prawnego. Mamy teraz rewolucję komunistyczną, która jest prowadzona z wykorzystaniem instytucji Unii Europejskiej, tyle tylko, że według innej strategii niż my poznaliśmy. Bo my poznaliśmy strategię bolszewicką. A teraz rewolucja komunistyczna jest prowadzona już z pełnym natarciem. Jest prowadzona według strategii opracowanej jeszcze w latach dwudziestych dwudziestego wieku przez włoskiego komunistę Antoniego Gramsciego. Na czym polegała strategia bolszewicka? Trzy elementy. Gwałtowna zmiana stosunków własnościowych, masowy terror i masowe duraczenie. Od tej strategii w tej chwili się odchodzi.